Oho. No zobaczmy to. Uuu, świeże gówno, świeże gówno. Aha. Yeah. A.
W twoich ramionach chcę zostać na tysiąc lat. Tylko ty i ja i niebo pełne gwiazd. Bądź ze mną, nawet jak nie chcę tańczyć się śmiać. Razem wy...
Szczerze? Wiecie, czemu ja teraz tak ym, zacząłem bardziej agresywniej oceniać te piosenki i mówić, że coś jest klocem albo gównem? Bo ta piosenka, stary, ma dwadzieścia sześć sekund i, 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 jest, i każdy jest w stanie to w A I wygenerować. Jeden do jednego, stary. To, to, to brzmi, to ma zero emocji w głosie, kurwa. Jest jednoliniowe, kurwa, gówno, jakby to A I śpiewało, stary. Jakby ten generator tych piosenek, co mister Joker oficjalnie zrobił na swoim TikToku. Miej wyjebane! Mam wrażenie, że ten A I ma więcej, kurwa, emocji, jakby...
W twoich ramionach chcę zostać na tysiąc lat. Tylko ty i ja i niebo pełne gwiazd. Bądź ze mną, nawet jak nie chcę tańczyć się śmiać. Razem wykorzystamy każdą z miliona szans.
Żółta ikona na telefonie, choć jestem aktywny, nie piszę, nie dzwonię. Można oszaleć i nie zmrużę powiek, bo nie ma tu ciebie i mi nie odpowiesz. Nas zawsze chcecie mieć.
Ja ciebie też, o nic się nie martw, będzie okej.
Ja ciebie też. A czemu tu piszecie, że y, oni zerwali? Aha. Bo jak macie być ze sobą, to nawet za parę lat. Mm. Oni tak, zerwaliśmy, zerwaliśmy, więc kurwa wpierdalamy piosenkę, kurwa, w twoich ramionach, żeby zmiażdżyć dzieciom mózgi, żeby przeżywały to, że Jezus Maria, oni się nadal kochają, a się rozeszli, kurwa, kiedyś do siebie wrócą na pewno. Nie mogę spać, jutro mam umówione, kurwa, dwie wizyty do psychologa, kurwa.
Te chwile rozłąki nie muszą być złe, wiesz.
Jak lato i zima wypełni cały czas.
Switch.
Niebo pełne barw, wolność woła niesie nas. Muzyka w duszy gra, razem idźmy tam, gdzie nie znajdzie nas nigdy strach, chcę z tobą ciągle gnać. Jak lato i zima wypełni cały czas. Niebo pełne barw, wolność woła niesie nas. Muzyka w duszy gra, razem idźmy tam, gdzie nie znajdzie nas nigdy strach, chcę z tobą ciągle gnać. Gdy piszę ten tekst, mam cię przed oczami. Tonę emocji, chemię między nami. Wielką tęsknotę, jak byliśmy sami. Jak byliśmy sami.
Podnieś wzrok, podaj mi swoją dłoń.
Wymyślmy własny krok, własny krok. Tu nie ma mapy zdarzeń, zmieńmy limity marzeń, bądź.
Mym drogowskazem ja trasy nie
Jak lato i zima wypełni cały czas. Niebo pełne barw, wolność.
Nie wiem.